Cel, który sobie postawiliśmy w marcu, czyli uruchomienie działalności cywilnej na naszym lotnisku. Dzisiaj realizujemy pierwszy samolot, łotewski przewoźnik AirBaltic do Rygi, 15:25. Lecimy. To jest drugi etap. To przed nami kolejne wyzwania, uzupełnienie siatki połączeń tak, żeby była ona jak najlepsza dla naszych mieszkańców i dla pasażerów portu lotniczego Radom-Saturn. Port, który został zbudowany z pieniędzy naszych radomskich. Dzisiaj inaugurujemy działalność i mam nadzieję, że to jest ten pierwszy lot, który będzie szczególnym, bo historycznym, natomiast przyszłość pokaże, że ten projekt biznesowy, który został przeprowadzony przez nas z naszych miejskich pieniędzy, da to, o czym mówię od wielu, wielu miesięcy, czyli pieniądze zainwestowane w port lotniczy zaczną pracować na rzecz naszego miasta, na rzecz naszych mieszkańców.